Jeśli oglądacie nas Państwo z miejsc, gdzie jest brzydka pogoda, na przykład pada, grzmi, to mamy dobrą informację, będzie ładnie, nie tylko za sprawą Moniki Kubiaczyk, ale i Katowic, które za Moniką właśnie są bardzo tam ładnie.
Katowic, tak. Ale już tak zrobiłaś taki początek, jakby miała się pogoda zmienić.
<laughs> Ja bym chciała,
<laughs> I teraz na mnie spoczywa ten przykry obowiązek przekazania tych wszystkich okropnych wiadomości.
że tylko możemy, drodzy Państwo, popatrzeć.
Dokładnie. Możemy sobie tylko popatrzeć na Katowice, gdzie jutro też spadnie deszcz. Nie mam dobrych wiadomości dla nikogo oprócz mieszkańców Podlasia. Tam jutro do końca dnia, do samego wieczora będzie pogodnie, a nawet w niektórych miejscach słonecznie, dokładnie w Suwałkach. Tymczasem popołudnie właśnie takie, ale takie niebo też dzisiaj no, może nie aż tak jasne, ale pogodne zdarzało się w Warszawie. Ten deszcz przeplatał się z takimi momentami, kiedy słońce wyglądało zza chmur. Oczywiście więcej momentów było deszczowych i to się niestety w najbliższym czasie nie zmieni. Z dobrych informacji to taka, że jutro zrobi się cieplej. Sprawdzamy w takim razie, co się dzieje w Europie. Układy frontów atmosferycznych zbliżają się do Polski. To już kolejny deszczowy front związany z niżem z nad Wielkiej Brytanii i on jutro swoim zasięgiem obejmie prawie całą Polskę. Na południu cały czas słonecznie i upalnie, 35 stopni w Rzymie, to będzie najcieplejsza jutro europejska stolica. W centrum widać też, że wzrosła temperatura, Wiedeń 30, Warszawa 26, ale aura cały czas właśnie taka niżowa. Na północy podział, w Oslo pogodnie, a w pozostałych stolicach skandynawskich też dość pochmurno i deszczowo. Półwysep Iberyjski oczywiście słoneczny, tutaj nic się nie zmienia. Przechodzimy do sytuacji w tym momencie. 20 stopni w Warszawie, maksymalnie 24 we Wrocławiu i wszędzie jeszcze to popołudnie mija pod znakiem dość dużych chmur. Do wieczora możliwe jeszcze opady deszczu, gdzieś tam lokalnie też może zagrzmieć, ale na przykład w nocy już te opady, które tutaj Państwo widzą, spokojnie one będą zanikające. Pojawią się wieczorem i już mniej więcej w drugiej części nocy powinny pojawić się takie jak na Kujawach właśnie rozpogodzenia. Jednak proszę uważać, w wielu miejscach pojawią się mgły, które rano będą skutecznie ograniczać widoczność. Także proszę na siebie uważać, podróżując podczas nocy. I co nas pewnie ciekawi, jutro sobota, także początek weekendu, a pogoda no niezbyt wakacyjno-weekendowa, przynajmniej w centrum, na południu, na zachodzie, na północy, z wyjątkiem Podlasia. Tam będzie pięknie z temperaturą na poziomie 26 stopni. Poza tym, jak już jesteśmy przy temperaturze, w centrum podobnie, najcieplej będzie na krańcach południowo-zachodnich, tutaj do nawet 29.
Jeszcze więcej wyładowań atmosferycznych niż dzisiaj. Te burze obejmą swoim zasięgiem prawie całą Polskę, z wyjątkiem właśnie krańców północno-wschodnich, także spodziewajmy się jutro też takich szybszych porywów wiatru i uważajmy na drogach, warunki do podróżowania nie będą dobre. A co w kolejnych dniach? W niedzielę bez opadów w centrum i na zachodzie, na wschodzie jeszcze burzowo i deszczowo. W poniedziałek deszcz z kolei na zachodzie i południu, a na wschodzie odetchniemy od opadów. Temperatura na poziomie 19-26 stopni. Kolejne dni tego tygodnia, wtorek, środa, czwartek, widzą Państwo też pod znakiem też deszczowo-burzowych chmur. Żeby to sobie wszystko uporządkować, sprawdzić. Aplikacja Pogoda Interia się poleca, a ja wracam niedługo. Do zobaczenia.
Brawa dla tego pana, nie bądźmy obojętni, drodzy Państwo, a teraz już Monika Kubiaczyk i prognoza pogody.
Podpisuję się.
Co tam w pogodzie, droga pani?
Co tam w pogodzie? Na Podlasiu jutro słonecznie, pogodnie, 26 stopni, idealna wakacyjna aura, ale tutaj zrobimy kropkę, ponieważ w pozostałej części Polski będzie takie kopiuj wklej z dzisiaj. Zaraz zobaczymy, jak to w szczegółach będzie wyglądać, począwszy od najbliższej, zbliżającej się już nocy. Opady, które wystąpią m.in. w Wielkopolsce czy na ziemi łódzkiej, a także na południu i na wschodzie, będą powoli zanikać. Pojawią się późnym wieczorem, druga część nocy już powinna być pogodna, tak jak na przykład na Kujawach czy na przeważającej części wybrzeża. Jednak proszę uważać, ponieważ w wielu miejscach pojawią się dość gęste mgły. Na zachodzie, na ziemi świętokrzyskiej, a także na północnym wschodzie one na pewno będą skutecznie utrudniać widoczność nad ranem, także jeszcze raz uwaga. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska w sobotę wyglądają w ten sposób. Zagrzmi, popada i utrzyma się spore zachmurzenie, ale będzie cieplej. 22 stopnie zobaczymy w Kołobrzegu, przyjemne 25 w rejonie Trójmiasta, a jeszcze lepiej będzie w Poznaniu. Tutaj 27 na termometrach. Na pewno będą momenty takie jak dzisiaj w Warszawie, z takimi, no może nie godzinami, ale minutami słonecznymi, przerwy między właśnie tymi opadami i burzą, także nie będzie to dzień spisany na straty, ale na pewno parasolka cały czas pod ręką się przyda. Podlasie, zacznijmy od tego regionu na północnym wschodzie. Pogodnie w Białymstoku, słonecznie i nawet bezchmurnie w wielu miejscach dnia. W Suwałkach 26 stopni do tego, także lato idealne, weekend też idealny. Olsztyn z opadami deszczu, bez burzy, z temperaturą 27 stopni. To miłe zaskoczenie, ponieważ dzisiaj mieliśmy tam jedynie 17, także dobrze, że jutro tam temperatura wzrośnie, bo pewnie trochę Państwo się wychodzili w ten dzień. 26 stopni w Warszawie i tutaj już spodziewamy się lokalnie burzy. Taka sama sytuacja, jeżeli chodzi o Łódź. Na południowym wschodzie już wszędzie zagrzmi. Temperatura maksymalna wyniesie od 21 stopni na Podhalu, po maksymalnie 26 w Krakowie, a także na Podkarpaciu. Jednak najgoręcej będzie na południowym zachodzie i to zazwyczaj Wrocław jest tym najcieplejszym miastem, a tymczasem Opole, tutaj 29 stopni jutro, ale we Wrocławiu niewiele mniej, 28, Ziemia Lubuska 26 i gdzieś tam pomiędzy jeszcze Górny Śląsk, tutaj na termometrach 27 stopni, a aura to wszystko podobne co w pozostałych miastach Polski, pochmurno i deszczowo. Jeżeli chcą Państwo być na bieżąco z tymi wszystkimi zmianami, bo pogoda ostatnio dynamiczna, to oczywiście polecam aplikację Pogoda Interia. Do zobaczenia.
I wracamy do informacji z kraju, drodzy Państwo, tym razem do tych pogodowych informacji. Tak sobie myślę, Monia, że taka modna teraz jest afirmacja, żeby sobie afirmować, drodzy Państwo, że na przykład tak jak ja, dziś rano wchodząc do pracy padało, myślę sobie, niech będzie ładnie, niech będzie ładnie, jak będę wychodzić. No i proszę.
Twoja afirmacja została odebrana nie tam, gdzie trzeba, bo we Wrocławiu, myślę, ktoś tam ją odebrał.
Podziękowanie proszę wysyłać na maila.
Tak, o właśnie. Myślę, że zrobiłaś dzień mieszkańcowi Wrocławia. Tam faktycznie jest słonecznie. No duży kontrast, jeżeli chodzi o Wrocław i Warszawę, ale spokojnie, już jutro wszyscy zostaną porówno obdarowani deszczem i burzą.
Nie o takie porówno mi chodzi, no ale trudno.
Za wyjątkiem Podlasia, proszę Państwa, tam będzie pogodnie i słonecznie, także zapraszam po szczegóły prognozy pogody. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać dziś, jutro, a także w kolejnych dniach. Niestety dużo się nie będzie zmieniać, ale o tym za chwilę. Układ niskiego ciśnienia z nad Wielkiej Brytanii i układ frontów atmosferycznych z nim związany będzie kształtował pogodę w Polsce i będzie wyglądać to właśnie tak. Pochmurno, deszczowo i burzowo. Z taką samą aurą zmagają się mieszkańcy środkowej Europy. Na południu jest słonecznie, na północy podział, na Półwyspie Iberyjskim również słonecznie. Upał w Rzymie tam 35 stopni. To jeżeli chodzi o stolicę, bo zdarzają się miejscowości na południu, gdzie oczywiście jest o wiele cieplej. Najbliższa noc z opadami deszczu, które będą zanikać. Wielkopolska, ziemia łódzka, południe, a także wschód. Tutaj wieczorem powinno zacząć padać, ale szybko przestanie. Na co warto zwrócić uwagę, to na te mgły, które pojawią się na zachodzie, na ziemi świętokrzyskiej, a także na północnym wschodzie. One będą dość gęste. Temperatura na poziomie 9 stopni w Olsztynie i około 13 w centrum. I wracając jeszcze do zamgleń, no to uważajmy na drogach, ponieważ poranek może być dość kłopotliwy, jeżeli chodzi o widoczność, a z kolei wieczorem w wielu miejscach spadnie deszcz, także drogi mogą być śliskie. Przechodzimy do tego, co będzie działo się jutro, a mianowicie zrobi się cieplej. To na pewno dobra informacja, od której zacznę. 26 stopni we Wrocławiu, a duża zmiana w Olsztynie. Dzisiaj tam zaledwie 17, a jutro 27, także przyjemnie. 29 stopni w Opolu, to będzie najcieplejsze miasto w Polsce. Wszędzie popada, wszędzie zagrzmi, za wyjątkiem Podlasia. Piękne 26 stopni i jeszcze lepsza pogoda, aura. Wiatr na ogół będzie oczywiście umiarkowany, jednak widzą Państwo, że prawie że we wszystkich miastach Polski może zagrzmieć i w momencie, kiedy będą wyładowania atmosferyczne, ten wiatr oczywiście będzie silny i porywisty, także też uwaga, ostrzeżeń dla kierowców i nie tylko, nie brak jutro, uważajmy nie tylko podróżując, ale również gdzieś przemieszczając się pieszo, najlepiej podczas burzy oczywiście zostać w domu.
I kolejne dni. Zobaczymy, czy coś się będzie tutaj zmieniać. Zaczynamy od końcówki tygodnia, która będzie bez opadów w centrum, a także na zachodzie. Na wschodzie jeszcze może przelotnie popadać i zagrzmieć, a na termometrach zobaczymy od 24 do 26 stopni. Poniedziałek, czyli ostatni dzień sierpnia, z temperaturą od 19 do 26 i tym razem zamiana. Na zachodzie popada, a także na południu, a z kolei centrum i wschód już bez opadów, ale nadal będzie bardzo pochmurno. Zobaczymy, jak zacznie się teraz sierpień i kolejne jego dni. We wtorek temperatura na poziomie 18-25 stopni, wszędzie deszczowo, nawet zachmurzenie całkowite gdzieniegdzie się będzie pojawiać, także tych chmur cały czas będzie dużo. Środa, czwartek to kontynuacja takiej samej aury i temperatura również na umiarkowanym poziomie 20 paru stopni, raczej nie 29, a 24, 25. Zobaczmy teraz warunki biometeo, które jutro, no trudno się dziwić, będą niekorzystne, a jeżeli chodzi o jakość powietrza, to jest ona dobra i tym miłym akcentem, chociaż tym jedynym, zakończę tę prognozę pogody i widzimy się po godzinie 20 z Państwem.
No uratowałaś się, Monia. <laughs> Bardzo ci dziękuję.
Dzięki.